Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii dwunastu cykli z Forzy Motorsport sześć Apex. Od razu chciałbym was przeprosić za to, że kanał się trochę taki, wiecie, samochodowy stał. Bo jednak, jednak, jednak chciałem nagrywać dla was The Foresta ostatnio, ale coś mi się zaczęło z dźwiękiem przesuwać i trochę się tam pokaszaniło, no i jest lekka lipka, będę musiał to ogarnąć. Także zaraz pewnie nagram, nagram to dla was i pewnie zaraz będę coś kombinował z tym. Kurde, już obity jestem. Czekajcie, muszę słuchawkę jedną troszeczkę ściągnąć, żeby przypału nie było. Ogólnie to mam wszystkie asysty wyłączone, A B S wyłączony. Te kontrole trakcji, inne duperele mam powyłączane, skrzynia jest manualna, ja tu kurde jestem na ostatnim miejscu, no ale szkoda, szkoda. Ogólnie mam inne, <clears throat> inne auto, ale żem przyjebał. Inne auto niż na początku, bo ja mam tam już trochę więcej tych y, cykli porobione, jeszcze dwa ostatnie mi zostały, czyli mam dziesięć już za sobą. Wiecie, to trochę mi się nudziło i ostatnio, ostatnio sobie porobiłem. Auto mamy uszkodzone w chuj. Okrążenia mamy dwa, także może się jakoś da, jeżdżę jak ameba w ogóle, bo, bo, bo mogę. Bo jeżdżę jak ameba. Ale nie ogólnie, tylko w grze. Ręce mi się kurde ślizgają. W sensie tłuste mam. Bo żem wpierdalał gofry. Ale to się może da, to się może da. No i gdzie mnie hamujesz, gamoniu jeden? W ogóle to nie są boty, nie? To nie są boty, to są e, tak zwane drivatary. To się drivatar nazywa. Taki człowieczek i... No spierdalaj, kurde, sabaka. No i wracając do tematu, te drivatary to są e, nic innego jak po prostu gracze, bo gra zapamiętuje przejazdy innych graczy i po prostu je dodaje sobie do, do gry i te, że tak powiem, boty jeżdżą tak samo jak ci gracze. Także tak to wygląda.
Szkoda, że to nie jest sztuczna inteligencja, bo, bo te boty jednak trochę za bardzo, za bardzo odwalają. O, zaliczyliśmy sobie dobre wyprzedzania. Bekło mi się, sorry. Zajebiście, jesteśmy na drugiej pozycji. Jeszcze jedno kółko jest do przejechania. O, idealnie się w niego wkleiłem. Auto mamy trochę rozjebane, ale to nic. Teraz wystarczy na spokojnie sobie dojechać, bez żadnych szaleństw, żeby zaraz jaj nie było, że wypadnę z toru i wiecie, jak to się skończy. Że mnie wszyscy przegonią, a auto mamy dosyć rozklekotane. No teraz trochę przegiąłem. Międzyczas nam skoczył fajnie. W ogóle podniebienie sobie poparzyłem tymi goframi. Jakoś dziwnie. No i właśnie o tym mówię. Chciałem spokojnie, a dupa z tego wyszła. Mam nadzieję, że mnie teraz tutaj nie przegonią. Nie, jest okej. Postaram się w ogóle dla was nakręcić yy, wszystkie te cykle, bo tam ich jest dwanaście, także myślę, że, że to będzie spoczko. Tak jak mówiłem, no trochę samochodowo się zrobiło, że tak powiem, na moim kanale, ale postaram się tam e, wrzucić jeszcze coś pomiędzy. Overwatcha jakiegoś z C S A postaram się nagrać. Może coś ciekawego znajdę. Właśnie co do tych Overwatchy, to ja wam nie będę wrzucał takiej typowej, wiecie, sklejanki, tak jak można zobaczyć tak u, u Izaka, także wiecie, że trzy Overwatche są, czy tam dwa pod rząd. I na przykład w jednym nie ma nic ciekawego i w drugim nie ma nic ciekawego, tylko ja będę to oczywiście przeglądał i, i nagrywał tak, że trafię na coś ciekawego, tak jak w ostatnim Overwatchu, tak się kolesiowi kamera trząchała jak pierdolony Rezus. Także myślę, że to też będzie fajne z mojej strony, że zrobię to w ten sposób, a nie inny. No i ten The Forest muszę coś ogarnąć z nim, bo nagrywałem, tak jak mówię, i się dźwięk tam poprzesuwał dosyć sporo. Także, także to ogarnę i coś powinno wlecieć za niedługo na tego YouTube'a.
Dobra, zakręt wykatowany. Dobra, bajerancko. No. Nowa odznaka, my już mamy za sobą pierwszy, pierwszy ten wyścig z tych dwunastu, z tej całej serii. Cele dodatkowe i główne osiągnięte. Zobaczymy, ile nam tu respa wskoczy. Mam nadzieję, że coś... Tak, pobiliśmy rekord, także jest spoko. siedemset trzydzieści cztery tysiące punktów. Trzy medale mamy. Trzy medale miałem i w sumie, o kurwa, na jakiej ja jestem pozycji? czterdzieści siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak ten gościu pierwszy dwanaście k punktów zdobył? W sensie nie K, tylko w sensie dwanaście milionów. Co za typ. Dobra. My się widzimy w kolejnym odcineczku z serii cykli, także ja się z wami żegnam. Zapraszam oczywiście na mój kanał, na inne filmy, które pojawiają się codziennie o godzinie piętnastej, w weekendy o dwunastej. Także do zobaczenia. Cześć.